No i lecimy. W dolnym lewym rogu Grzegorz Manakomicz, Team Liquid, w górnym prawym Vindicta z drużyny Cranky Ducklings. No i właśnie z tym zawodnikiem Mana dzisiaj już wygrał na scenie w Walencji, a teraz już nie na scenie, ale walczą w meczu awans drugiego miejsca z grupy... E, o, które, czy, której grupy C? Tak, z pierwszego miejsca awansował Solar, z nim niestety Mana przegrał, ale teraz już miejmy nadzieję, że wyjdzie z drugiego miejsca. No niestety żaden Polak nie będzie chyba w stanie z tego pierwszego miejsca z drugiej fazy grupowej awansować, szkoda. Były też pytania o Zeda, nie, Z, Z tutaj nie przyjechał z nami. Akurat nie. <laughs> Zaraz Z w slipkach wyskoczy. <laughs> To by było piękne. Cerber mega dziękuję za wsparcie transmisji, pozdrawiam. Dobrze, dobrze. Śmiga proba do bazy Vindicty. Tak jest, będzie początkowy zwiat. No tutaj nic niepokojącego Grzegorza nie będzie, bo gdyby było, to, to wiadomo, że tu nie byłoby raczej tych koszarów. Mana zagrał dzisiaj jedną ponad dwudziestominutową grę z Vindictą i po prostu go ograł tym, że no trochę lepiej manewruje w późniejszym etapie gry, troszeczkę lepszy, lepsze mikro, czyli lepsza kontrola jednostek i, i tak trzeba żyć. Dokładnie, Honi. Tutaj chodzi o nawodnienie. <laughs> No, nie wierzę, że, że to się stało, ale S C V rozwaliła S propkę. W początkowym etapie gry na poziomie zawodowym to jest praktycznie... No prawie się nie zdarza. Mam wrażenie, że raz może na tysiąc gier. A tutaj proszę, taka sytuacja. No ale na lanach, na turniejach takie rzadkie rzeczy, przede wszystkim błędy pojawiają się zdecydowanie częściej. <laughs> Z z hawajską przyjdzie. <laughs> O mój Boże. Ja myślę, że Zeda to by ta pizza tutaj położyła bardziej niż ten chlor. No i skromne wymiany. Aczkolwiek... A, a nie, dobra. Przez chwilę myślałem, że może za szybko wychodzi Mana ty, tą adeptką na mapę. O, fajne. Oj, to było... Wow, to było super zro- zrobione. Mana dokładnie się zachował tak, jak powinien, czyli nie uderzał, nie uderzył jeszcze raz Stalkerem Reapera, tylko poszedł na prawą stronę od tego granata i dzięki temu jeszcze był w stanie dwa razy uderzyć Reapera, czyli dokładnie tyle, żeby go rozwalić, bo gdyby tego nie zrobił, to by ten Reaper przeżył. Fajna sprawa. Doskonale. Mała rzecz, a jednak troszeczkę cieszy, bo widać, że jest dobra dyspozycja, jeżeli chodzi o kontrolę u Many. Hawajską kiedyś zamówili do hotelu z widzów i nie odebrali. Co? Nie odebraliście pizzy? Ja wiem, że hawajska, ale jednak. Za darmo to i ocet słodki przecież.
Próbuje zrobić zwiad Vindicta. No też lekki atak, ale fantastycznie ma ustawioną tę probkę Mana i dzięki temu ten Helion nie jest w stanie przejechać. O, super, nawet tutaj się chyba... E, chwila, czy... Czy nie jest szybszy od Heliona? Ta prędkość jest bardzo... Helion jest minimalnie chyba szybszy, tak. Dosłownie minimalnie i to wystarczyło, żeby został uratowany. No dobra, to, to jedziemy dalej. Trzecią bazę zaraz Mana będzie chyba... Chociaż nie, on nie stawia tej trzeciej bazy, tylko chodzi tutaj o Pylona i może jeszcze jakiegoś dodatkowego. Po prostu nie stać Many jeszcze na tym etapie gry, jeżeli on inwestuje w asymilatory, w Feniksy, w Robo, w wiele rzeczy. No to chyba jest nawet nie najgorszy kierunek, tylko pytanie, czy ten Raven, którego teraz buduje Vindicta, się sprawdzi, czy się nie sprawdzi, bo zadaniem Ravena będzie dezaktywacja kolosów, jeżeli one tutaj będą. Prędkie roszady. Koszary postawione tutaj na techlabie. No i za moment też zapewne będzie. Znaczy ja stawiam na reaktor i na miny, ale może jakaś inna sprawa. Tylko że ta fabryka sama sobie zazwyczaj robi dobudówkę, no bo Starport jak ma reaktor, to już go nie oddaje, bo ważniejsze jest robienie też medivaków. No i zaparkował. Wydawałoby się bezpiecznie Raven. Ale nie ma czegoś takiego jak bezpieczeństwo Ravena, gdy są Feniksy. No tutaj jest oczywiście trochę nawet taka głupia sprawa, trochę śmieszna, że Vindicta tak bardzo nie miał pojęcia, jaką taktykę wybrał. W sumie no, widział Star... Co? Widział Stargate'a, ale poleciał Ravenem na to, na tylu... Okej, ja nie rozumiem w sumie, co zrobi Vindicta. Jak go w parapet znowu przywalił. Zupełnie nie powinno się tak zachowywać Ravenem, jak, jak wiemy, że jest Stargate i potencjalnie Feniksy na mapie, ale on może myślał, że te Feniksy właśnie polecą do jego bazy i wtedy on tym Ravenem rozwali sporo probek, no ale Mana się nie dał nabrać. Także perfekcyjna w sumie sytuacja. Albo Vindicta zobaczył, ale nie zauważył, co to jest za budynek. Nie wiem, może nie wiedział, że to Stargate właśnie. No nie, no kochany, <laughs> jak tak dalej pójdzie, to Vindicta zaraz opuści rozgrywkę w zasadzie bez opuszczania własnej bazy. No, pełny medivac, czyli dziesięć punktów zaopatrzenia, mariny, medivac zniszczone. No to jest, to jest, no, to jest tak zły początek dla Terrana, jak tylko może być. Bo tu chodzi o to, żeby mieć mocny dwubazowy atak. Tu nie ma ekonomii, nie? Ta, ta trzecia baza jest bardzo późno budowana, prawie w siódmej już, no, siódma minuta tutaj za, za, zaraz wybije. No naprawdę fatalna sprawa. Teraz się akurat Manie raczej nie opłacało rozwalenie, rozwalenie miny za Feniksa.
Skan jest, tutaj bateria, pylon. No, najważniejsze jest to, że Mana wie o wszystkim. No i nawet nie ma takiej w zasadzie... Nawet nie ma takiego zagrożenia jak Raven, no bo Raven został zniszczony. Nie ma takiego zagrożenia, że te oba kolosy zostaną dezaktywowane i będzie jakaś nieciekawa bitwa. Jakby to, to zupełnie zostało wyrzucone z tej rozgrywki, także... No może być chyba faktycznie już tylko lepiej tutaj. Spodziewam się dwa do zera dla Grzegorza. Rozdziela te mariny w różnych kierunkach Vindicta. On próbuje przejąć Xelnagę, taką robi trochę dobrą minę do złej gry. Że niby coś tam jednak mu idzie, ale my wiemy, że w każdej chwili w zasadzie Mana może wjechać w Terrana. O! No, podniesionych kilka jednostek do medivaków, teraz je wyrzuca Vindicta. Mana pewnie już ma ochotę zaatakować, kto by nie miał po takim początku, po tak szybkim i łatwym dojściu do już konkretnej kompozycji. Zeloty chyba mają zaatakować od lewej strony, reszta jednostek tutaj, chyba że poleci zelotami do drugiej bazy przeciwnika. Tutaj Mina zauważa ten fakt. No i atakować nie. O, dobrze, świetnie, podniesienie Siege Tanka, tylko no wykonanie nie jest takie może nienaganne, takie <laughs> trochę ciężkie, ale chyba i tak Mana daje, tak, daje radę, jest okej. Nawet S C V nie wyciąga jeszcze do obrony Vindicta, może teraz tak, teraz nawet Muła wyciągnął z wrażenia Amerykanin. O nie, kolosy są odsłonięte, trochę dużo maruderów, ale trzeba by na pewno. Maruder też y, szybko pęka od Immortala, ale Immortal został zniszczony, teraz podniesie kilka jednostek Grzegorz, kolos rozwalony, ale wbiegają zeloci. No i jest fantastycznie. No ta mapa naprawdę była tak y, łatwa. O Boże, jeszcze jeden kolos pęka. Ale kurczę, no tak cały czas na granicy. Tak myślałem, że już G G, że już koniec, że mapa łatwa. Ale jednak nie jest koniec. Gramy dalej. S C V sporo przeżyło. O, przez chwilę już, już miało być G G. Ale Mana też pewnie nie jest jakoś szczególnie obrażony na sytuację. Obserwera przyzwał? Ciekawe dlaczego w to miejsce. Może przypadkowe kliknięcie? W sumie nie wiem. Ale bardzo dziwna sprawa. Może on gdzieś tutaj był dziwnie ustawiony. Może Mana wiedział, że za chwilę zostanie jakoś stracony. No to może zobaczymy, albo, albo i nie. Po raz kolejny Polak rozdziela swoje jednostki w taki sposób, żeby widzieć Xelnagi, widzieć też przy okazji tą adeptką, czy coś idzie przez środek. To sporawa mapa. Całkiem duża.
Popatrzyli, poskanował nawet Vindicta, zobaczył Archona, Mana po raz kolejny wychodzi na mapę, obserwer spogląda na defensywę przeciwnika. Chociaż nie zbliża się tak bardzo blisko, raczej to jest taki obserwer, który ma wykrywać miny w, w bitwie albo przed nią. O, <laughs> tu jest mina, tu jest turret, a Warprism zupełnie sobie to wszystko ominął. Jego taka defensywa nie interesuje. Chociaż no szkoda, że Mana się jeszcze bardziej tym Warprismem nie przejął. O, wow, on, o, okej, chyba ucieknie. No to jakiś chociaż mamy pozytyw. Botwinnik dwa zero z Geraltem! O mój Boże. O mój, <laughs> Bo... o mój Boże, no to bardzo źle. To się, to się nie dziwię, że Geralt wkurzony. No bo to się nie powinno wydarzyć. Ale widocznie jakieś dobre buildy, jakieś dobre zagrywki miał Botwinnik. No i to jest knockout bracket dla Geralta. Jakieś skandaliczne zagrywki tam musiały być. A może Botwinnik tak dobrze zagrał, kto wie, no to jest Walencja, Botwinnik też Hiszpan, no to może coś mu tam sprzyja jednak. Mana zabezpiecza swoje bazy. No chce tak chyba bardzo zachowawczo jednak postąpić, bo normalnie wygrywa się tym timingiem koło właśnie tej ósmej, dziewiątej minuty powiedzmy z trzema kolosami, to co widzieliśmy. A jeżeli się to nie uda, no to ciężko chyba dalej atakować, jak mecz jest w miarę wyrównany. Dużo zelotów wysłanych górą. Tutaj obserwer spogląda. No, zobaczył Mana w sumie co. O, teraz może wyliczy. O, jak za krzaka fajnie się teraz zasadził Mana. No, ale tak się zasadził, że w sumie i tak <laughs> ucieka Terran, ale, ale próba była bardzo zacna, bardzo przyzwoita. Vindicta wie, że chyba co nie wyjdzie na mapę, to będzie tutaj gnębiony. Cały czas trudna sprawa. Poleciał Mana teraz na czwartą bazę swojego przeciwnika. No uniemożliwia lądowanie. Tu jeszcze jakieś dwie S C V rozwaliły disruptory. No widać, że chce Mana <laughs> stoczyć walkę korzystną dla siebie, Vindicta też. No ale to Polak ma większe zaopatrzenie i w sumie to nawet powinien tak podchodzić. O, to jakaś mina zniszczona bardzo dobrze, do tego też są świetne disruptory. Tym razem prawą stroną chyba Warprism nie wleci, jest za mocno obity i tam są też już turety w większej liczbie. Jeszcze raz podchodzi Mana, widać, że ma ochotę stoczyć tę walkę. No i disruptory. W was nadzieja, żeby szybko i w zasadzie bezproblemowo, bezbole-, bezboleśnie wygrać całą potyczkę. Command Center atakowany, tutaj S C V przypadkiem też chyba wysyła Vindicta.
Dobrze ma ustawione disruptory Mana. Nie da się w nie tak łatwo wjechać i ich rozwalić, byle jak. Liberatory też próbują przeszkodzić, ale Mana się trochę ofiarnie, ale też nieprzesadnie w nie wbija. No i kolejna awantura, leci kula. O, dobra, bardzo dobra kulka. Sporo jednostek Terrana zniszczonych. Kolosy chyba też się chwilę dłużej. O, dobrze, dobrze, jeszcze od dołu też wbijał Mana. Klasa, dobrze poszło, kurczę, jakoś łatwo nawet w sumie ta cała, ta cała akcja. Zobaczmy też, co się działo od dołu w tym samym czasie, jak była ta batalia. A, w sumie nic wielkiego. Po prostu się rozleciał Vindicta od tych wszystkich różnych kulek. No i brawo Grzegorz, good job. Jeszcze na scenie głównej gra Trigger z D N S-em. Może, może teraz tak dla odmiany. Dobra, spoko. Hmm. No to co, Mana awansował z drugiego miejsca w grupie, jest spoko. Jest ok w tym przypadku. Geralt niestety spada do, do knockout bracket. Laser jest. <laughs> Co to za hacjenta utrzymanku? To jest, to jest, to jest taki hotel, powiedzmy, Airbnb, takie wiesz, wynajęte mieszkanko na parę dni. Jak jesteśmy w Walencji w dziewięć osób. Witamy, witamy. Barry Regan, kiedy nowa gra od Frost Giant? Beta ma być za rok około. Teraz Spirit czy